Witam kolegów hodowców. Dzisiaj chciałbym zaprezentować kilkanaście gołębi. Tutaj ten gołąbek to jest gołąb Vandeburg o numerze DV 9448 633. Tak. Tu jest jego rodowód. Ten gołąb pochodzi po dwóch oryginałach od Hansa Nikla, a on jest tutaj ze strony ojca Kittel, Blaue Ber, a z drugiej strony jest Kitsak, Kittel. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery razy Kittel w tym gołębiu. Następny gołąbek to jest akurat 100% Hartmundville, samczyk. Numer tego gołąbka to 20 rok, numer gołębia oddziału 61 32, 20 rok, jak mówiłem, 12 19. Super gołębie, uparte. Pokażę rodowód. I tak, ze strony ojca i matki to wszystko to są wnuki tego 864 najlepszego rozpłodowca. Następny gołąb. Następny gołąb to samiczka. Oryginalny gołąb od Roberta Bauera. Koloru szali. I numer tego gołąbka <clears throat> to DV 412, 19 rok, 279. I rodowód pokażę zaraz. Ona jest tak, ma super pochodzenie. Ze strony matki to jest bezpośrednio córka, siostra 101. Ze strony ojca jest tutaj Kras 45, Szerp i ze strony jeszcze matki, z drugiej strony jest syn Knoka, a więc brat 613.
Następny gołąbek to jest oryginalny gołąb od Rogera Linsmonta, Ferwort. Samczyk z pięknym okiem. I numer tego gołąbka to Belg, 15 rok, 20 43 716. Rodowód. To jest ze strony ojca i matki, to jest z tych jego super rozpłodowców. Dobra. Następny gołąbek. 317.
Te gumki są znów.
317, pomału. 317. Nie, nie, to jest Vanderburg. Zaraz to. Musi być gdzieś 317. Momencik, bo trochę tego jest i trzeba to odszukać. Dobra, to tego gołąbka zostawimy na razie. Się na pewno gdzieś tutaj znajdzie rodowód. Następny gołąb. Nie, nie, akurat ten też nie tutaj być. Dobra. Okej. Następny gołąbek to jest MEULEMANS. Wszystkie gołębie MEULEMANS, jakie posiadam, z pięknym okiem. Możesz zbliżyć, Ola? Samczyk. Wszystkie gołębie, jakie posiadam, są to gołębie z kadeta. Tego gołębia numer to jest 037. 17 rok i numer gołębia 8823. No, nie chcę się trzymać. Super. Następny gołąbek to jest De KLAK, samiczka. I tak, tak wygląda.
Numer tego gołąbka to jest DV 412, 22 rok, 818. I numer, o, to jest tutaj rodowód tego gołębia. To jest tak, ze strony ojca wnuczka 101. Tu widać, co tu dalej mamy w rodowodzie. A ze strony matki jest Kras 4, ten syn Krasa 45. A i co tu jeszcze mamy? I tu jest jeszcze, tu tak samo jest ten stary Kras i dodatkowo 613. Następnym gołąbkiem jest oryginalny gołąb od Roberta Bauera. Bardzo ładny samiec. Bardzo ładny w ręce. I trochę mają zniszczone ogony, bo były w takiej wolierze, gdzie mocno padało. I trochę się rozpierzyły. Dobra. Numer gołąbka to jest tak. 412, 18 rok, 362. I tak, tu jest jego rodowód. Ze strony ojca jest Geloger, super pochodzenie. Ze strony matki jest Knok, jest 613, jest Kras 45, córka 613. Lepiej się nie da. Następny gołąbek to jest oryginalny gołąbek od Hansa Nikla. Jak wygląda? Samczyk. Numer tego gołąbka to DV 4145, 21 rok i numer gołębia 234. To jest ten rodowód. I tutaj tak, ze strony ojca jest taki gołąb jak Blaueber, a ze strony matki jest Kittel razy siostra Kittla. Super pochodzenie. Dobre. Ten gołąbek.
307. Dobra, następny tak. Tu jest numer tego gołębia. 334, 20 rok. Tu musi być gdzieś. 334. Tu musi być. Jest. 334, dobra. To jest deklak. To będzie raczej samiczka. Bardzo mocna. Tak wygląda. I teraz tak. Ten gołąbek jest z 22 roku. Rączka jest stara. Numer gołębia to jest DV 1854 334. Ten rodowód? Aha, okej. Czyli tak, ze strony ojca jest Kras 34, ze strony matki jest tak samo Kras 34 i gołębie z 613, tu i tu. Następny gołąbek to jest tak samo samczyk, deklak, bardzo ładny. Tak wygląda ten gołąbek. I numer tego gołębia to DV 1854, 20 rok, 354. 354. I tak. A ze strony ojca jest bezpośrednio syn Krasa 34, czyli tego 45 starego, a ze strony matki jest tutaj samica z Dikopa z 10 roku. Następny gołąb. Tutaj musi być. Czekaj. Tutaj będzie. A nie, to nie jest ten gołąbek. Nie, no nie mogę tutaj znaleźć. Dobra, jeszcze z tym. To jest gołąb Vandeburg, bardzo mocny gołąb. On akurat wywodzi się z dwóch oryginalnych gołębi od Dominika Palarskiego.
Tak wygląda. I numer tego gołębia, potężny samiec. I tak, DV, 21 rok, 74 600, 636. Bardzo mocny ptak. Następny gołąbek, MEULEMANS, jak już mówiłem, wszystkie gołębie mają w sobie krew kadeta, Benjamina, Prince'a. Inny gołębi nie posiada MEULEMANS. To jest samczyk. Bardzo ładny gołąb. I tak, numer tego gołąbka to PL 037, 19 rok. Numer gołąbka to 50, 55 54. Następny gołąb, De Klak. 51, musi być. To jest gołąbek też od Roberta Bauera. Sorry, wychowany u mnie. Prawdopodobnie samiczka. 99%. Bardzo ładna. Mocna, bardzo mocno zbudowana. Wygląda. I rodowód tej gołąbka jest tak. Ze strony ojca to jest w sumie 101 linia. To jest 101. Ze strony matki jest córka 101. Tutaj, czekaj, połóż tam. Następnego gołąbka. Dobra. Tego akurat nie. Tak. To jest rodowód. W tym. To jest późny gołąbek. To jest też 100% De Klak. Z takimi białymi strzałkami tutaj. To są późne gołąbki. To są gołąbki, ja już koledzy tutaj już ode mnie kupowali. To są gołębie z lipca, także mówię późniejsze. To też są tańsze. Tak wygląda ten gołąb. Rodowodu akurat tutaj nie mam przy sobie. Puszczę. Następny gołąb. To jest samiczka. De Klak. Fajny sam. Bardzo ładnie leży w ręce.
To się się piórko zerwało. Ciężko ją tutaj opanować. Tak wygląda. Numer tego gołąbka to tak. DV 94 48 22 479. Ta samica jest po dwóch gołębiach już wychowanych u mnie. To jest linia Krasa 45 ze strony ojca. Z drugiej strony jest Cindy Kopa i córka Krasa 45 271. Następny gołąb. Numer jego to jest późniejszy gołąb 736. Tu leży. To jest też późniejszy gołąbek. Raczej samiczka. Bardzo ładna. I numer tego gołąbka to jest późniejszy gołąb, jak mówiłem. DV 412, 22 rok, 730, 736. Następny gołąb to oryginalny gołąb od Roberta Bauera. Z super pochodzeniem. Samczyk. I numer tego gołąbka to DV 412, 19 rok. Numer gołębia to 135. I tak, ze strony ojca jest Kras 30, ten 34 po 45, jest Merks, jest córka 613, jest Junge Merks, jest Stier. Tutaj dalej jest samiczka z Merksa, a więc generalnie 75% to jest tylko Merks i 613. Kapitalne pochodzenie. Następny gołąbek. Bardzo ładny. O, trochę pióra mi się podniszczyły teraz. To jest gołąbek z Krasa. Prawie identyczny jak stary Kras. Też ma taką barwę, nawet trochę ciemniejszy. Nie mam tu rodowodu, ale generalnie to jest gołąb z dwóch stron z Krasa.
Zupełnie czyste pochodzenie kras. Bardzo mocny gołąb.